Cześć, witajcie serdecznie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku z Warframe'a. Z tej strony WaTu, zapraszam was do oglądania. Jak widzicie, jestem sobie na symulakrum i jestem Kalibanem, ponieważ dzisiaj go postaram się jakoś zrobić, żeby był w miarę dla mnie fajniej grywalny. Tylko jak widzicie, mam na nim stary wygląd, więc chciałbym to od razu zmienić może. Tylko tak pewnie na czysto bym go chciał zmieniać. Zmieniło się, zmieniło się. I to oświetlenie, kurde, mi tu tak nie pasuje. Zobaczmy, jak ktoś go malował. A, bo są te teraz skórki nowe do Kalibana. O, to czy ja go od razu maluję? Nie, chyba sobie go później pomaluję, a teraz postarajmy się zrobić builda. Ja sobie wszedłem na Overframe'a i coś sobie tam zacząłem szukać, mniej więcej. Wiem, że zamiast wzrostu wydajności lepiej by było dać tutaj Arcanum Pobudzenia, czyli Energize'a. Pobudzenia, tak? Pobudzenie, dokładnie tak. I resztę zaraz muszę porzucać mody. Te na pewno 2, 3, 4 łącznie z aurą. I zaraz wam powiem, co jeszcze. Na razie mamy coś takiego i średnio mi się to podoba. A, jeszcze tutaj jest na złej konfiguracji to robię, bo to jest z żywieniem. A, nie chciałbym mieć tutaj żywienia. Chciałbym mieć czysto. Więc załączmy sobie to do czatu w grupie, w której nikogo nie ma. Tym bardziej sobie tylko... A Jezus, jeszcze tutaj nie można tego skorzystać. O, no i na razie nawet jedynki nie puszczę. Nie, chyba stąd wyjdę po prostu. I zobaczymy na orbitrze i przy okazji wtedy mu dorobię jakiś wygląd. Nie wiem, jakoś chyba Kaliban się nie stanie moim ulubionym frame'em, coś tak mi się wydaje. Załączyć załączyłem, więc teraz wystarczy, że zrobię tak. Zastosuj mody i na konfiguracji B zastąp. Dobra, ulepszenia, konfiguracja B, bo B chcemy zmienić z A. Tak, dobra, fajnie się to zmienia. I czego nam tutaj brakuje? Tutaj brakuje mi chyba Rolling Guarda bodajże i Equilibrium, równowaga. To nie jest coś, co zmienia diametralnie grę, ale tu mi jeszcze brakuje dwóch arkanów. Jedno jest to po uszkodzeniu tarczy dostaje regen tarczy, coś takiego, nie mam pojęcia, które to nawet było. Arkanum. Bariery? Nie. O, to będzie to chyba. Po uszkodzeniu tarczy procent szans na 15 odnawiania tarczy przez 12 sekund. A mi się to jakoś, nie wiem, średnio podoba. O, w ogóle to jest zajebiste. Po trafieniu krytycznym 60% szans na 180% obrażeń w walce wręcz broni białej. No i to było fajne na Frosta z tamtym moją bronią. Ale no to na razie mniejsza, zostawmy to. Dlatego też Arcanum zostawię takie, jakie jest. Tu brakuje nam dwóch modów, to trzeba będzie pamiętać. Znaczy no to od razu pasuje nie pamiętać, tylko pasuje zakładać formę i myślę, że to będzie forma Umbra. Tutaj zastosowana na mrocznej intensyfikacji. Niego nadaje jak najwięcej. 8 teraz mamy.
I co byśmy chcieli? Równowagi? No nie damy jeszcze. Nie ma szans na to. No myślę, że najmniejszych szans na to nie ma. Więc na razie musimy go spróbować wyekspić tak, jaki jest. Ja sobie pościągam to wszystko. Zostawię sobie, może nie dualikory, a wezmę sobie Okinę. W ogóle Okina jak na trzy formy jest taka dobra. Tutaj mam w dualikorach 4. No i tak niedużo. A, wygląd. No tak, wygląd. Dobra, ale wyglądu całego kolorowania wam nie będę pokazywał, tylko zobaczymy, jak już będzie wyglądał finalnie.
Here we are. Hey, and today I wanted to say that I'm certainly, certainly not gay. I started watching porn at 11. I could come to the slight side of tit, but tonight I am 27 and normal porn just doesn't cut it.
So I started watching some hentai. I got tired of watching other dude fuck chicks. I wanted some girl on girl action, but that's a problem, an enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action, but that's a problem, an enormous lack of dicks.
What the fuck? What did I just watch? Jesus Christ. This moment of shame coming back to haunt me. Post-nut clarity, making it clear to see. Turns out this girl was a guy. Now I'm left questioning, what am I? Am I gay? Am I straight? Or am I trans? Suddenly, all of it coming is fucking with me. Presently, here I am, wondering if I'm okay. Who the fucking man is that gay?
So I started watching some hentai. I got tired of watching other dude fuck chicks. I wanted some girl on girl action, but that's a problem, an enormous lack of dicks. So I started watching some hentai. I got tired of watching other dudes fuck chicks, and I wanted some girl on girl action, but that's a problem, an enormous lack of dicks.
Here I am again, regretting the choices that led up to this. Perhaps I should try and address this addiction once and for all. I'ma quit this porn for good. Fix my life up, quit beating this wood, try and be a better man.
Clean up my act up while I still can. First day is alright. Second day is okay.
No i dobra, drodzy widzowie, chyba na czymś takim staniemy. Wydaje mi się, to wyszło nawet nie najgorzej. Jedynie co to animację można by było mu dodać jeszcze. Mam nadzieję, że to się nigdzie nic nie baguje, chociaż tutaj to akurat widzę, że się chyba wszystko baguje. A zwinne? Nie, jakoś mi się średnio podobają. Wisp, mu dajmy latające. Nie, no dobra, niech będą te animacje, chociaż to niewiele zmienia, więc tak mniejsza o to. Czy mu formę wsadziłem? Chyba tak, tak mi się przynajmniej wydaje. I na razie nie musimy mu tutaj nic wrzucać. Okinę bierzemy i lecimy go expić. Dobra, jak jesteśmy już na misji, to popatrzmy wszyscy, jak to wygląda. Tu powinniśmy zmienić chyba na tych ziomeczków. Na razie się chyba jeden przywołuje. A, ale on przywołuje iluś tam. 7. Nie wiem, mam nadzieję, że to dobrze robię. To wiem, że zmniejsza im pancerz, czy tam w ogóle zabiera. Nie wiem, czy już teraz. A, no jeszcze nie mogę tego za często używać. I co robi ta jego w ogóle pierwsza umiejętność? Bo widziałem, że mam ją używać w opisie builda. A, kręcę się, ok. I za każdego chyba trafionego przeciwnika coś tam zyskuje energię. A to? <laughs> Nie mam pojęcia, widzę tylko, że trwa. A to tak, kurde, nie wiem, może to trzeba trzymać. A, nie. Dobra, myślałem, ale nie. Aha, a to jest ten nasz tu przywołany, ale fajnie wygląda. Kurde, kiedyś tak dobrze nie wyglądały. Może postarajmy się zrobić ewolucję. Najpierw Incarnon. Nie wiem, czy ja mam wyekspioną mam tą Okinę, więc dobrze. A, i wymyśliłem ulepszenie na tą Okinę. Wcześniej sobie myślałem o tym. Argonaka, bo to są podwójne sztylety. To jeszcze dodatkowo będziesz ściągać więcej pancerza, w razie czego. Jakby się chciało jeszcze więcej bić. A, no, tylko tak, że narobił tej transmutacji Inkarnon, że w ogóle nie mogę zrobić. No, ziomkowie tutaj też dużo biją, no to nie ma się co dziwić, że ciężko znaleźć przeciwników w ogóle. Kurde, a myślałem, że to będzie trochę lepsze. Jestem trochę zdziwiony, że to tak tylko wygląda. A jakiegoś innego jakbyśmy co przyzwali? O, tych przyzywam trzech. Ale zajebiście wyglądają. Mają moją skórkę. To ich zabija. Nie wiem, może pójdę ich tutaj gdzieś bić tym wirkiem. Czy może to działa, dopóki nie ten. Dopóki nie przestanę w to klikać. Znaczy, dopóki nie spotka mnie jakaś ściana czy coś. Dobra, ale bieda straszna, że nie mogę tej transmutacji zgarnąć. O, teraz już nabiłem czwarte combo, piąte, szóste. Dobra. Mamy transmutację Incarnon i teraz to powinno cisnąć. Tak, na symulakrum mam taką nadzieję. Chociaż dalej nie wiem, co to w tym ciśnie aż tak.
Gdzieś od czasu do czasu może użyjmy tego. Może tego. Sprawdźmy w ogóle, co to robi ta umiejętność. Jeszcze raz, bo już to sprawdzałem. Uderz w ziemię i wyślij promienistą falę zniszczenia. Przeciwnicy złapani przez falę są wrzuceni w powietrze i otrzymują wzmocnione obrażenia przez krótki czas. No, 4000, czas trwania, podatność na obrażenia. Zasięg. No to ja wiem. Nie wydaje się jakoś zbyt mocne. Może pewnie po prostu nie umiem nim grać. Bo te wyrzucenie po przeciwników w powietrze pewnie będzie mocne, no ale no cóż. Na razie nie umiem nim grać. Tak, nie, dobra. Myślałem, że dopóki nie trafię na ścianę, to będę się kręcił, ale widzę, że nie. No to wydaje się takie sobie. Przyzwijmy ziomeczku. Może teraz tym razem tych. Nie mam pojęcia, co oni robią. Pewnie ci są zasięgowi, tam ci byli wręcz, a ci jeszcze jedni są właśnie przyzywający, których powinienem używać najbardziej. I tego nie robię oczywiście. Ciekawi mnie, na jakim zasięgu to działa. A, nie mogę tym spamować. 12 level ma już, więc idzie to do przodu. Oczywiście do builda będziemy musieli ze dwie formy jeszcze wsadzić. Pewnie na trzech formach, czy pięciu nawet chyba to się miało zatrzymać. Według buildu. Więc no, kurde, trochę roboty z tym będzie. No jak widzicie, na razie to mi tutaj nawet średnio to się podoba ten build. Nie było nikogo, kogo mógłbym wyrzucić w powietrze. A nawet jeśli to są tak o latają. Wiadomo, no jest fajnie CC i w ogóle. Crowd control. Ale no jakoś niespecjalnie mi się to widzi chyba. Jak samo ten wirek. Argumentów jeszcze nie ma na Kalibana żadnych. O, jeszcze jak się wywróciłem brzydko. No nie wiem, nie wiem. Nie przepadam już za tym Kalibanem. Nie mówię, że jest słabą postacią, na pewno jest mocny, przez to, że ma chociażby armor stripa wbudowanego. Ale dopytam jeszcze na Discordzie. Mamy jednego maina, przynajmniej starego Kalibana, nie wiem jak z nowym, czy już ogarniał. I zobaczymy. A to dalej trwa w ogóle, to na tym obszarze całym i go bierze chyba z pancerza. Tutaj są akurat ci, których się brać z pancerza nie ma, bo oni nie mają pancerza. Więc na pewno są mniej warci. A ty czemu żyjesz i się ruszasz? Ziomek. Znaczy nie żyjesz i się ruszasz. Sorry. Ja to zawsze jakąś głupotę walnę na tych odcinkach. W ogóle w tym malowaniu mam nadzieję, że zrobiłem wam timelapsa. O ile wszystko poszło, o ile wszystko działa, to powinien być timelapse i będę próbował jakieś montaże. Diglet mi napisał komentarz, mój drogi moderator serwera i bardzo, bardzo, nie wiem, dobry informatyk. Właśnie, ci robił Diglet im ten reklamę jako informatykowi. Dużo mi pomógł z wyborem komputera i w ogóle. Napisał, żebym się trochę tam za montaż może wziął, może podłożył wam tu jakąś muzyczkę, więc tak też się postaram zrobić, żebyście mieli tutaj muzyczkę. Ale teraz expię, 15 level dopiero.
To trochę lipa. Aż nie wiem, czy mi się chce iść dalej, szczerze powiedziawszy. Chyba nie. Chyba wejdę jeszcze raz. Tylko nie wiem, wezmę coś innego, popatrzę. Zaraz do was wracam. No i tak, drodzy widzowie, coś tutaj zaczynam robić. Ten build będzie pod Rora. O dziwo. Od razu sobie pójdę tam wstrzyknąć. A, i pod broń. Będzie to build pod Amanatę. Tą jedną z tych nowych broni od Kumei. Ponoć, że fajnie nawet się tutaj synergiuje to. Więc myślę, że całkiem będzie to dobry build do zrobienia. Tylko że co mi się nie podoba? Cały ten gameplay, a nie Roar, tylko ryk. PoPolsku trzeba napisać, bo jeszcze mam PoPolsku. Brakuje nam tu jakichś rzeczy, co? Łamigłówkami możemy go nakarmić, kamykami jeszcze bardziej. Feromony. Chitonową łuskę. Jakieś inne gówna. Syntetyki. Cokolwiek, już mam wszystkiego na tyle, że mi tutaj za dużo rzeczy nie trzeba. Ciemnostronkiem. I coś jeszcze, jak wiecie to. I w pierwszej zakładce Oxium. Kiedyś o Oxium tyle się walczyło. O Tellur, pamiętam ile razy chodziłem na Tellur. Galem go pokarmimy. I ferytem, kłami czerwia. Chociaż te kły czerwia, kurde, dość ogólnie potrzebne, ale kij tam. Wstrzykujemy umiejętność, tylko na jednej zakładce. No i niestety, drodzy widzowie, żeby to dokończyć, to jeszcze mi trochę zejdzie, więc to nie będzie w tym odcinku, niestety. Będziemy w następnym odcinku kontynuować ten build. Jak na razie wydaje mi się taki mech i pewnie tak też nazwę ten odcinek albo coś w tym stylu. I oprócz tego oczywiście są dwa inne buildy, to prezentowane przez Nightmare, jakoś tak się nazywa. Ten ziomek na YouTubie, bardzo fajne ogólnie poradniki robi. Drugi build będzie od Wispki, tym jej umiejętnością. Właściwie to od razu mógłbym sobie wstrzyknąć tą umiejętność od Wispki. O, Wisp, skrzeczące wyładowanie. Zamiast jedynki na konfiguracji B. I trzeci to jest na Nurisha, na żywienie. Żywienie. No, oczywiście już nam brakuje tutaj substancji. Najgorsze, że on jest już trochę przykarmiony i nie lubi już tego jadła całego. No, strefa pustkożelu spokojnie może zostać dodana. Jakieś współrzędne nawigacyjne. No i dobra, nakarmy. I wstrzyknijmy mu tą umiejętność zamiast też jedynki na trzeciej konfiguracji. Zaraz te od razu wszystkie konfiguracje sobie ponazywam. Więc będą już mniej więcej przygotowane na później. I też, kurczę, będę myślał, żeby zdobyć ponownie jeszcze jednego tego frame'a, którego nie mam. Czyli Kulerwo. O, Kulerwo nie mam, a chciałbym w sumie mieć. Dobra, druga to była Wisp.
I trzecie to było Nourish, czyli no jak będzie Nourish. Nie mam pojęcia, jak się to pisze. Nourish. Może bez nie CH? Nie. Zobaczmy, niech będzie tak. No, ale przede wszystkim czego mi brakuje, to do tej Amanaty brakuje mi jednego moda. Zamiast punktu nacisku Prime trzeba tutaj specjalnego moda, który jest tylko dla tej broni. Ulepszyłem w ogóle pierwszy z galwanizowanych modów do broni białych, to jest galwanizowany elementalista. Jeszcze go w pełni nie ulepszyłem, trzech poziomów aż brakuje, więc no troszeczkę jeszcze na to pójdzie. Ale co dobrego jest, mam nadzieję, że uda mi się zrobić w tym tygodniu na wieloboju mam trzydniowy wzmacniacz wypadania modów, czyli będę mógł iść podrobić sobie endo. Ale no nie wiem, czy będzie też ekipa, więc ciężko mi to stwierdzić, czy na to koniec końców pójdę. Ale co muszę robić teraz przede wszystkim, to iść na ziemię na wizję Sai. No i średnio mi się to podoba, chodzenie na tę wizję Sai, no i na pewno nie na ścieżce stali, bo nie jest opłacalne. Nie wiem, czy kotek jest w stanie tu coś zmienić, ale spróbujmy, że niby jest. Bodajże Ramzesa mam zrobionego na drop, tylko że tu jest drop plus primar, to czy to jest dobry? Tak, szansa na podwojenie podwójne podnoszonych surowców, bo tu miałem jeszcze na kredyty drop robiony. Może sobie go od razu też nazwę. Duże litery. Kredyty. I jak widzicie jest drop plus primar, bo tutaj są jakieś te, że zadaje obrażenia wirusowe. Co się tam liczy do niektórych modów, ten co jakoś tam zwiększa 80% obrażenia za każdy unikalny status. Coś tam takiego to było. Nie wiem, czy wam będę pokazywał tą wizję Sai, jak ją robię, bo strasznie mnie nudzi. Więc no, nie jestem przekonany, czy wam to pokazywać. Ale coś tam możemy razem zacząć. Nie ma nikogo, to też mnie trochę dziwi. Co mamy za boosta? A nie, że po 30 uderzeniach. Musimy 30 uderzeń wykonać. Dobra, mieszanka. Startujemy. Nie wiem, czy to znaczy, że jedno mam? Tak, to znaczy, że jedno już mam. Już nie pamiętam, jak to robiłem, bo mam wyfarmioną jedną i chyba drugą już nawet zjedzoną. Więc za bardzo się niczym tutaj nie przejmuję. Dobra, ta umiejętność jest dość ciekawa z tego, co widziałem. Ona strasznie fajnie właśnie robi te ceki na dość sporym obszarze. I nie pamiętam, którzy byli od broni białej. Ci byli od broni białej. Ponoć, że są fajni, chociaż tutaj nie wiem, których się używa. O, i drugi Kaliban jest ze mną, fajnie. Może ja idę do tego punktu, bo on sobie tutaj tak siedzi i teraz nikt go nie broni. Biednego punkciku. I pasowałoby mi trochę energii i może gdzieś się tutaj tym bączkiem pokręcić, żeby odzyskać jej więcej. No, tylko że potrzeba przeciwników, żeby jej więcej odzyskać. No ten ziomek też, nie wiem, czy on nie ogarnia, że trzeba zebrać tam przynętę? Przynętę, czy co to tam jest? A i jeszcze beznadziejnie używam tej umiejętności.
Dobra, bo tutaj znowu nam się nie ładuje, bo jest dużo przeciwników. A i już nie mam energii na jedynkę nawet. No nie podoba mi się ten build na tym Kalibanie. Znaczy ogólnie Kaliban mi się chyba nie podoba. Nie będzie to mój ulubiony frame, ale zrobię go w połączeniu. Zrobię te buildy, które są tam, no. Zobaczymy, co z tego wyjdzie wtedy. A, i wiem, że jak przelecę nad przeciwnikami, to to też się zalicza, co ciekawe. Bo o tym bym nawet nie pomyślał. Tak mi się przynajmniej wydaje, tak mówił Nightmare. Coś nam tu znowu przyszedł. Nie wiem, czy jeszcze 10 uderzeń chyba. 9, 8, także nam jakiś boost siadł. Nie, żeby to było dla mnie jakoś nie wiadomo jak ważne, no jak już jest, to niech będzie. A o energię pasowałoby trochę więcej zadbać. Tylko żeby zadbać o energię, muszę mieć jeszcze trochę tej energii. Bo jedynką odnawiam najbardziej tą energię. Tutaj jest masa wrogów, tylko jakby któryś dał jeszcze energię. O, dobra, dali jakąś energię. Finalnych obrażeń statusu dostaliśmy troszkę. Okej, trzeba iść na A. I bączkiem się tu przekręcić przez nich. Dobra, coś tam energii dostałem, ale no szału to nie zrobiło. Tu jest właśnie gotowe do odebrania. I to już będzie powodować, że będziemy walczyć sobie tutaj z przeciwnikami. Jeśli tam zaniosą, bo to też widzę, że ciężko im to idzie czasem. Chociaż może tylko niepotrzebnie się nakręcam. To jest w końcu siódma MR-ka, no to jeszcze tak nie chodzi szybko, nie skacze. Mogła się gdzieś zablokować. Tak to bywa na niższych poziomach. Widzę teraz, jak Dominika gra, no to się często blokuje o jakieś rzeczy. Głupie. O, mogę wezwać sobie tych ziomków, więc niech będą. 90 ofiar trzeba tu zrobić. Jak najszybciej to zrobić i przejdźmy dalej. Nie trafiłem nikogo, prawda? Teraz nie wiem, czy jednego trafiłem. O, tutaj trafię. No, ale to jakoś tak za dużo nie odnawia, według mnie. Nie wiem, w jakim to obszarze działa. Nie wiem, nie podoba mi się to. Nie umiem go wyczuć ani nic. Dobra, szybko go zabili. A jest ofiara. Chyba już ją wzięli? Nie, chyba nie. Dobra, teraz wzięli i czekamy na B, aż będzie. Jak Kaliban się przemieszcza? A, normalnie. Bo coś widziałem, jakby miał coś innego trochę. No nie wiem. Dobra, oni pewnie zaraz go zabili ją, albo już nawet zabili. Chyba tak. I dostaniemy kolejne ileś, a trzeba chyba mi 150. Miałem jakieś 19, wcześniej dostałem 19, bo już raz byłem tutaj. O, no to jeszcze to potrwa, a ja jestem tym hostem, więc mogę to przyspieszyć.
Regretting the choices.
Chociaż jakbym to zrobił od razu, byłoby lepiej. No i 15. Ile mam łącznie? Zaraz mi to pokażę po misji. No i przy okazji expię oczywiście te dwie rzeczy, bo ta Amanata też potrzebuje trzech form. Kaliban jeszcze też pewnie jakieś formy potrzebuje, nawet nie wiem, czy sprawdziłem to. Posiadane 30, więc teraz 45, o, więc Jezus Maria, ale mnie jeszcze czeka na chodzenie na to, a nie chce mi się absolutnie. I z tym was niestety, drodzy widzowie, zostawię. W następnej pogadance na pewno go dokończymy. No i tego w ogóle chciałem zobaczyć, gdzie Arkanum Ciosu się zdobywa, albo po ile kosztuje. A nie wiem, czy jak tutaj wpiszę, jest ktoś, nie ma nikogo, więc mogę sobie pisać. Arkanum Ciosu. Co o nim jest napisane? Wenus, Cieśnina Whisper i Voal Rato. A jeszcze z Tridalona Jad Orfixa? To jest jako misja? I Szkarłatna Włócznia? Nie, muszę to sobie sprawdzić gdzieś indziej chyba, bo to mi nic nie mówi za bardzo. Kurde, pisz je tutaj. Ciosu. Bo myślałem, czy nie można jakoś sprawdzić, bo kiedyś niektóre rzeczy da się sprawdzić, tak oklikając na nie, a nie wpisując tutaj. No, ale na pewno nie tego. Dobra, na tym kończymy ten odcinek, z tym was zostawię. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć!